Dobry.
Dobry.
Co tu się dzieje?
No casting.
Jaki casting?
A co? Każdy śpiewać może, nie? Dokładnie. Pełno ludzi. Każdy ma nadzieję, że zostanie gwiazdą.
A zostanie?
No nie wiem. No każdy myśli, że chce, każdy chce gwiazdą zostać, nie? No. No. A ile ludzi, ile ludzi, nie?
Już pokomentuj, co tu się dzieje.
No, no, no. Wszyscy siedzą. O! Słyszysz? No. Dobrze. Dobry, dobry. O to chodzi, masz szacunek. Wow! O, widziałeś?
To jest powitanie.
Git, dobrze, dobrze, spokojnie. Wszystko jest git. Patrz, jakie uśmiechy na twarz. Nikt już tremy nie ma. To co?
A co, po co pani tu przyszła?
No jak to po co? Ja swój casting chcę zrobić.
Chce pani pooceniać, chce pani trochę?
No a nie? Prywatny. Dokładnie.
Hej, super.
Skąd jesteś?
Krotoszyna.
Tak? I co? I śpiewałaś już czy dopiero wchodzisz?
No, już śpiewałam.
Co śpiewałaś?
Małe tęsknoty.
Kto to śpiewa?
Justyna Prońko.
A może zaśpiewać do kamery?
No dobrze. Jak dzwon, który zaledwie tylko tknąć, a już śpiewa. Jak zabłąkany ptaków głos. Jak liść, przez chwilę piękny, nim go wiatr strąci z drzewa. Tak w nas głęboko skryte śpią.
No napięcie jak cholera teraz jest. I się...
Nerwy czuć?
Co?
Nerwy czuć?
Nerwy czuć, tak. Wszystko zdenerwowane, spięte, zmęczone.
A jak ludzie długo tu czekają?
No po 12 godzin, od 8 rano. To jest 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Po 10 godzin, 12. Z całej Polski. Dawaj, jak masz na imię? Szymon, dawaj. Dobra, niech Szymon najpierw zaśpiewa. Dawaj.
Ja tobie zagraję na bałtorni albo może trubi. Je, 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 je. Słońce wyjdzie za chmary, tego to kriblu, z roku chociaż dości. Je, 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 je.
No i z tego wszystkiego wynika, że się robi jeden burdel. Zamieszka kurwa jak chuj. Jak w Kairze kurwa. Zamieszki.
Jakie zamieszki?
No wiesz, między ludzi, międzyludzkie zamieszki.
Widzę jakieś poruszenie za pani plecami.
Tak, poruszenie. Oni nie wiedzą, co mają zaśpiewać. I się przygotowują.
A rozgrzewają się.
Rozgrzewają się, tak.
Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała twarz, tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, on wskaże ci drogę.
O Champs-Élysées,
Aux Champs-Élysées, au soleil sous la pluie, à midi ou à minuit.
La mi di, ja mi di, di da di da da di da da da.
Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Do diabła mówią ludzie, ludzie pełni słów, ludzie pełni słów.
Si, git!
Miałem na oku haciendę, wspaniałą, mówię wam.
After all that I can get, if you know what I mean. Women to the left of me and women to the right. Ain't got no guts, ain't got no nerve, but don't you start no fight.
Super, git.
Śmiały się wołając, wołając za mną wciąż. Bardzo ładny frak masz, Billy, ale kiepski byłby z ciebie, kiepski byłby mąż, kiepski byłby mąż.
Super!
No, to by było tyle.
Si, no a co, od razu zdjęcie, wiadomo. Muza, wiesz, niespotykana.
No dobra, ale tak w skali od 1 do 10.
Co? Oni?
No.
No dobrze, dobrze jest.
10.
Dycha, dycha. Ja daję dychę.
Dycha będzie? Będzie.
Bo to jest bardzo trudne wykonanie. Trzymam za was kciuki. Spokojnie, nie jestem głucha, spokojnie.
To teraz przerwa na papieroska.
Tak, teraz jaramy, tak. Później działamy. Najpierw jemy, jaramy, później działamy. No, wszystko się rymuje. Każdy czeka, wiesz, na swoje wejście, wiesz, z instrumentami. Mają saksofony, gitary elektryczne. No, jedni są po, drudzy są przed wejściem. No ja pierdolę, tam ile ludzi, patrz jaka kolejka, ja pierdolę.
A ty jaki masz pasek? To może od ciebie pożyczę.
Dawaj, dawaj. No, no, widzisz? Dobrze, dobrze jest. Bo wszyscy byli mili, byli bardzo fajni. Baśka was pozdrawia i trzymam za was kciuki, żebyście się dostali do pierwszej edycji. No, si. No, pewnie kultura, cholera.
Kultura była, nie?
Super. Mhm.
A teraz co?
No co? Zjazd do jamy, nie? Herbata z rumem, cytryna i heja. Jakieś piwo na wieczór, ewentualnie.
Już mnie nie opuścisz, nie, nie będę sam. No whisky to nie wszystko,
No jak gitara?
Co?
Jak?
Si, git, git.
bez niej żyć.
Git, git, git.
Wiedzą o tym ludzie.
Nie ma pani Basi, nie?
Tak jest.
A jak? Tak jest! Git majonez! Nie, no yo, git majonez! Żółwik szefowa! Żółwik, ciach! O, tryk poszło. <laughs> Oh yeah!
Super.